Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite me.
Witam widzowie w kolejnym odcinku. Dzisiaj znajduję się już we Francji. Rozładowałem jedno auto. Jadę autostradą A dziesięć w stronę Paryża. Pusto. Bardzo pusto, nikogo nie ma. Nikt mnie nie mija, nikogo ja nie mijam. Jak na razie, bo za jakiś czas jest zamknięta. Za dziesięć kilometrów jest zamknięta autostrada przez rolników. I dojadę chyba do tego ostatniego zjazdu, jaki jest możliwy, i zjadę, nie? Z autostrady, zobaczymy. Bo nikt nią nie jeździ. Chyba każdy już wie, że jest zamknięta i omijają. A że ja tutaj miałem rozładunek niedaleko, to mówię, wjadę. Ten kawałek się przejadę i zobaczę. Na Polskę będę ładował opryskiwacz zawieszany i dwa auta, więc tam nic specjalnego chyba nie będzie. Nic ciekawego. Zobaczymy z tym opryskiwaczem, jak to wyjdzie jednym, bo zawsze u rolników jest ciekawiej. Jestem na miejscu załadunku opryskiwacza. Czekam na pracownika, zaraz mam je załadować. A tu w międzyczasie zobaczę, co tutaj mają ciekawego. Już jadę, już jedzie ładowarką, widzę tam chyba. Parę tutaj maszyn mają. Jakieś traktorki, kosiarki, prasy. Siewnik jest. Nordstein. Pług, kombajn, kombajn, o! Ale gdzie tam Forszwit lepszy. <laughs> Siewniki do kukurydzy, jo, jo, czy tam do buraków? Nie wiem, teraz już. Rozsiewacz. Trochę tego jest, o, jeszcze jakiś bertu jest. Jedzie tutaj gościu do mnie. No, no. No, on szuka opryskiwacza. Tego, co mam ładować. On jest tam całkiem. Na drugiej stronie widziałem. Kamera! <laughs> Monsieur, tutaj. Monsieur, you have jakieś deski? You have desk? Żeby tu podłożyć, bo to może dwa mil kilometr.
Ouais, mais...
Żeby mi nie pękło. Może coś tutaj podłożymy. Jakieś deski. Takie.
Ya baisse un peu. Baisse. Oh.
<laughs> Troszkę do przodu.
Eh, qui? Hop, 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 hop. Baisse. On va
No, tu, tutaj musimy coś podłożyć.
Recule un peu. Stop.
Hop!
Baisse. Et puis on va trouver deux, deux machins.
No, musimy coś tu położyć.
Baisse. Baisse.
O, pęknie. No, już mi pękło.
Nie ma się. Stop! Musimy coś podłożyć. Kurwa, jak ja podłożę na jazdę, to nie będę miał do samochodu.
As-tu deux bassins? Deux bassins? Deux bassins à mettre.
Messie, wjedź, bo pęknie. Wjedź troszkę, bo zaraz pęknie.
Un petit deux, c'est bon, là-haut. Euh, ah bon, non, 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 non.
O, katastrofa.
Il est parti chercher deux.
Du. Bo tak to by pękło.
Au bastard.
Pęknie i się skończy. Tu już pęka. <laughs>
Hein?
Tu już pęka. <laughs>
Hein?
Op, op. Ej, ej, ej. Tutaj zapniemy. Żebyś nie musiał trzymać. O.
Hop, hop. Va être mieux.
<laughs>
Vois-tu?
Komputer jest tutaj, okej, dobra.
Regarde, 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 vas-y, vas-y, regarde.
Spra- sprawdzić? <laughs> O. No ja muszę po nóż. Muszę iść po nóż. Kurwa, miałem zajebiste kombinerki. Już nie mam. Tak to jest, jak każdy jeździ autem. Okej.
Voilà, tout complet.
Komplet, jest, dobry.
Voilà, voilà. La prise ici, tiens, mets ça dedans. Non, attends, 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 voilà. Mets tout ça dedans.
Aha, ja mogę to odłączyć. No dobra. Ale dał te dechy trochę zajebiste, nie? Mu daj trochę dłuższe, nie?
Essaye d'avancer un peu.
Ło. Do góry?
Oh, bah c'est pas mieux.
O, katastrofa. <laughs> Do góry!
Ça ira jamais, de toute façon. Tu vas pas aller en Pologne avec ça comme ça. C'est impossible.
By musiała być trochę dłuższa. Kurwa mać. Ojen. Nie masz dłuższej?
Non, j'ai pas plus long.
No. <laughs> Kurwa. Poczekaj. Ty słuchaj, co z tym autem, bo ja potrzebuję najazdów pod opryskiwacz. Bo tu w tej firmie... Nie mogę, bo mam kije, nie? I nie wiem co z tym samochodem, bo potrzebuję najazdów pod opryskiwacz. A tu nie mają nic, żadnych belek, nic nie mają, kurwa, nie? A mają, a on wpada mi do środka, nie? I teraz nie wiem, co z tym autem, czy my go zabieramy, czy nie? Aha, wait. Dobra, to ja bym tak powiem, ok? This, charge, tu, ok?
Hein?
Taj, tej ma, tutaj, ok? A to do charge, ok? Zjedź. Jakby tego było mało, mało kombinowania, to jeszcze mi zabrakło prądu w tej kij. Mam okazję wypróbować pierwszy raz te zajebiste kable.
Jak się sprawdzą. Plus wyje czerwony. Tu. Minus czarny. Chyba jo, co? Boże kochany. Boże. Kurwa mać. Dobra. Tego tu odpalę. Tu chłopak ma hak teraz, to jo. Przygotowany będzie. Jeszcze w tym samochodzie nie działa sprzęgło, nie? To jest najlepsze. Myślałem, że nie będzie ciekawego odcinka, a tu o. Zawsze coś tu się dzieje z, z tymi Francuzami. <laughs> Z tymi załadunkami, przeładunkami. Starymi raszplami. No non stop coś. Ja wam mówię, nie? Czekaj, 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 czekaj. A jakbym tak zrobił. Daj do tyłu. A jakbym tak, o. I teraz dawaj do przodu. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Stop, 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 czekaj. Czekaj, czekaj, po francusku nie wiem. Jeszcze trochę w tą. Nie, w drugą, w drugą, w drugą. Dobra? Daj trochę jeszcze do góry. Stop. Na dół. Czekaj. Oh.
Jeszcze go trochę nasuniemy. Jest super. No, opryskiwacz załadowany. Teraz ładuję kije i ruszamy dalej. A po co? Nie wiem, miałem ładować kaszkaja, ale z tą kijanką kaszkę znowu za dużo będzie. Może pług?